Witajcie, witajcie kochani, słuchajcie, ale ja mam wam dzisiaj do opowiadania, to nie macie pojęcia. Właśnie robię sobie śniadanko, zrobiłam już jajecznicę, dwa jajeczka od świeżych, prosto od szczęśliwych kurek, świeżutkie, na maśle. Zrobiłam sobie pokrzywę, oczywiście kwasy omega 3, które przyjmuję zawsze albo do śniadania, albo do drugiego posiłku. Tutaj zaraz mam pokrzywę. Zaraz jeszcze dodam sobie pieczywo żytnie, pomidorki, trochę mandarynki, ale słuchajcie, właśnie nagrywałam stories dla Was o nawykach żywieniowych, o tym, co robię rano, także dlatego też tutaj ta piękna dynia robiła mi takie tło, bo po prostu wrzucałam stories. I tam troszeczkę o omedze też powiedziałam, o pokrzywie. Także tak, dzisiaj mam Wam dużo rzeczy do powiedzenia, także zapraszam do oglądania. Jestem, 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 kochani, w swoim cieplutkim, mięciutkim, przyjemnym polarze z Sinsay. Tak jak Wam ostatnio wspominałam, dość często będziecie mnie widzieć w tym polarze, dlatego że on jest tak przyjemny, więc cała jesień, cała zima będę się nim otulać. Słuchajcie, już spieszę, żeby Wam wyjaśnić, żeby Wam powiedzieć, bo nie było vloga, słuchajcie, w poniedziałek. O niedzieli wiedzieliście, bo mówiłam, że bardzo późno wrócimy i faktycznie wróciliśmy bardzo późno. O tym za chwilkę z meczu Polska-Mołdawia, który swoją drogą mógłby wyglądać lepiej, jeżeli chodzi o wynik, ale emocje, jakie nam towarzyszyły, tego się nie da opisać. Naprawdę było wspaniale. Ale bardzo się za Wami stęskniłam. Też dziękuję za Wasze wiadomości, bo wiele z Was napisało mi na Instagramie, gdzie jestem. Ale to bardzo miłe, że czekacie, że jesteście. I już Wam opowiadam, co tutaj się wydarzyło, więc tak jak mogliście na początku tego vloga zauważyć, w niedzielę byliśmy na meczu, pojechaliśmy autokarem, super ekipą, naprawdę ekipa, po prostu wesoły autobus, ale już o tym nie będę opowiadać, było rewelacyjnie, integracja po prostu na maksa, rodzice, dzieci, trenerzy, bo był i trener Leosia, trener młodszy, po prostu słuchajcie, Naprawdę, to był tak udany wyjazd. Więc zajechaliśmy na stadion, na stadionie mnóstwo emocji. W ogóle jak ogląda się mecz w telewizji, to ja mam takie wrażenie, że ten mecz trwa, trwa po prostu cały wieczór. A tutaj nam tak wszystko szybko mignęło. Tak jak mówię, no mógłby być lepszy wynik, ale emocje, słuchajcie, te, które były na stadionie, no coś niebywałego, coś niesamowitego. Polecam każdemu. Wróciliśmy bardzo późno, słuchajcie, w nocy, więc padliśmy wszyscy, że tak powiem. No i słuchajcie, wstaliśmy na drugi dzień z samego rana, właśnie poniedziałek. No i słuchajcie, wszystko super, wszystko fajnie, dzieci zostały w domu, Krzysiek też zrobił sobie taki, wiecie, dzień wolny. No i poniedziałek był takim dniem chilloutu, chilloutu, chilloutu. Wieczorem zrobiłam sobie herbatkę, po prostu czuliśmy się, jakby to była niedziela, wiecie. Krzysiek w domu, dzieci w domu, więc zrobiliśmy sobie taki chilloucik, potem mówię, a M jak miłość, na wspólnej, zrobiłam sobie herbatkę jesienną, mówię, pełen relaks. Potem zrobiłam sobie wieczór spa, zapaliłam świeczki, przeczytałam książkę, zaraz Wam też pokażę, którą książkę jeszcze raz sobie czytam po raz kolejny i wszystko sobie odhaczam, często Wam ją kiedyś polecałam. No i się zrelaksowałam, było naprawdę wspaniale. No i słuchajcie, wstaję sobie ja dzisiaj rano, uwierzcie mi, nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło. Nigdy, ale to nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło. Wstaję sobie dzisiaj rano, dzieci do szkoły, do przedszkola, Krzysiek do pracy. Pojechali. Ja tak spoglądam na laptop, tak spoglądam, spoglądam. Mówię, kurczę, nie zmontowałam vloga wczoraj. Dawaj, montujemy vloga. Ale potem myślę, kurde, a co ja będę montować, jak ja nie mam vloga? W poniedziałek nie nagrałam vloga, słuchajcie, zapomniałam. Tak się wychillowałam, tak, wiecie co, sobie wypoczywaliśmy po tym meczu, po tej nocnej eskapadzie, że ja autentycznie pierwszy raz w życiu zapomniałam, że mam nagrać vloga. I dzisiaj, słuchajcie, rano patrzę, co jest? Wtorek rano. Przecież ja muszę zmontować vloga z poniedziałku. A tu nie ma vloga, bo Bugimiłka po prostu się byczyła i odpoczywała i o vlogu zapomniała. Także słuchajcie, zdarzyło mi się to pierwszy raz. Autentycznie pierwszy raz. No i tak się dzisiaj uśmiałam. Też moja mama rano do mnie dzwoni, pije kawę. Mama mówi, a co to vloga dzisiaj nie ma? A co to takiego się wydarzyło? A ja mówię, no zapomniałam, po prostu zapomniałam, słuchajcie, o vlogu. Także śmiałam się dzisiaj, mówię, no kurczę, 2 dni pod rząd bez vloga. No nie może tak być, no nie może po prostu tak być. Łyk pokrzywy. Także słuchajcie, o, taka sytuacja. Dobrze, mam polecajki książkowe dzisiaj, mam też błyszczyk. Swoją drogą kiedyś powiem Wam, że bardzo często używałam tych błyszczyków z Bourjois.
To jest taki bardzo fajny błyszczyk z połyskiem. Dziś go mam na ustach i uwielbiam. Kiedyś Wam o tych błyszczykach mówiłam. Zobaczcie, to są te z witaminą E, właśnie od Bourjois. Przepiękny kolor, przepiękny, 09, taki już jesienny, ale nie taki mocno nasączony, nasycony, ma taki delikatny kolor, podkreśla może tak kolor Waszych naturalnych ust i daje delikatny połysk. Także dzisiaj polecajka od Bourjois, to jest ten błyszczyk z taką fajną formułą, z olejkiem arganowym i witaminą E. Zobaczcie, o ten właśnie. Także to. Kolejna kwestia jest taka, że mam Wam polecajki książkowe. Dzisiaj, tak jak Wam wspominałam na początku vloga, mówiłam o kwasach omega-3. Gdzieś tam wrzucałam, nagrywałam na Instastory to, jak ważne są dla nas kwasy omega-3 i dziewczyny, bardzo się cieszę, że jak zostawiam Wam linka tutaj pod vlogiem, to zamawiacie te kwasy sobie i dzieciakom i później piszecie mi maile, że jesteście wdzięczne. Także dziękuję Wam serdecznie. Dzisiaj też Wam wrzucę linka do kwasów omega-3 Kids i Pure i powiem Wam, że kwasy omega-3 to, tak jak Wam zawsze wspominam, powinien suplementować każdy i codziennie. Każdy i codziennie. Dzieci, seniorzy, kobiety w ciąży, kobiety, które starają się o dziecko, także i mężczyźni, tak naprawdę wszyscy, codziennie, bo mamy ogromne niedobory, jeżeli chodzi właśnie o kwasy omega-3. Teraz jeszcze mamy taki okres, słuchajcie, jesienno-zimowy, że musimy dbać naprawdę mocno o odporność, więc te kwasy tutaj naprawdę zdziałają cuda, ale regularność przede wszystkim. No i wstawiałam Wam dzisiaj te Insta Stories, gdzieś tam moje śniadanko, trochę rzeczy nagrałam na Instagram. I poleciłam Wam książkę. Swoją drogą w tej książce też jest bardzo taki fajny kawałek, tak? Boże, zabrakło mi teraz słowa. W tej książce też jest troszeczkę o kwasach omega-3, dlaczego są tak bardzo ważne i też fragment tej książki dzisiaj wrzucałam na Insta Stories i do niej wróciłam kilka dni temu, dlatego że chcę sobie popodkreślać takie najważniejsze rzeczy, bo tę książkę już czytałam wielokrotnie i też kiedyś Wam o niej mówiłam. Jeżeli chcecie coś zmienić w Waszym życiu, żyć bardziej świadomie, bardziej zdrowiej, to książka Siła Zdrowych Nawyków polecam Wam serdecznie. Przepraszam, ja w ogóle bardzo szanuję tego autora, bardzo lubię tego człowieka. I ta książka to jest taki game changer, naprawdę, jeżeli chcecie wprowadzić zdrowe nawyki, bo z tej książki dowiecie się tak mnóstwo takich cennych wskazówek. W ogóle dużo jest o chodzeniu boso, tak zwanym uziemieniu, uziemianiu, które ja praktykuję. Bardzo dużo jest o higienie snu, jak spać, żeby się wysypiać, jak sprawdzić, zobaczyć, że nasz organizm jest odwodniony. Dużo o zdrowych tłuszczach, o produktach, których warto unikać. Także siła zdrowych nawyków, proste, codzienne czynności, które pomogą Ci wzmocnić odporność, zapobiec chronicznym chorobom i żyć dłużej. I polecałam ją dzisiaj na Instagramie, bo przypomniało mi się, że też tutaj jest kilka właśnie słów na temat kwasów omega-3, jak zbawienne są na Alzheimera, na choroby serca, na choroby krążeniowe, na depresję, na odporność, także Mega, mega polecam Wam tę książkę. I jeszcze raz chciałabym przypomnieć, bo były pytania o glukozowej rewolucji. Polecam serdecznie też jak jeść, żeby ten cukier Wam nie skakał. Osoby z Hashimoto, z insulinoopornością, osoby ogólnie, które mają problem z cukrem. Glukozowa rewolucja, kontroluj poziom cukru we krwi, odzyskaj energię, jedz to, na co masz ochotę. Fajnie jest wyjaśnione, od czego zacząć posiłek, jak jeść, w jakiej kolejności. Są też fajne wykresy, wszystko jest naprawdę takim bardzo przystępnym językiem napisane, więc to jest kolejna propozycja. I książka, o której Wam już też kiedyś trąbiłam, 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 ale stwierdziłam, że będę tu od czasu do czasu polecać jakieś książki, bo wiem, że lubicie, dużo z Was się też inspiruje. Ostatnio też od jednej z Was dostałam wiadomość, że kupuję z moich poleceń książki, więc słuchajcie, przypominam raz jeszcze, Dr Oz, pewnie wiele z Was go kojarzy, on miał też taki swój program w amerykańskiej telewizji bodajże. Moc na talerzu. Przestań jeść, zacznij się odżywiać. To nie jest zwykły jakiś jadłospis, polecajka różnego rodzaju produktów, jakieś takie, wiecie, kocopołki, że tak powiem, tylko naprawdę tu jest wszystko opisane. O zdrowym odżywianiu też, o nawykach, co robić, jakie zamienniki, jak jedzenie, jak produkty mają na nas ogromny wpływ. Także słuchajcie, mamy tutaj jak podnieść poziom energii, zmniejszyć nasilenie stanów zapalnych, zapobiec występowaniu wielu typowych dolegliwości, takich jak zmęczenie czy ból, jak łagodzić bez użycia leków. Także on tutaj Was nauczy, jak zdrowo jeść, jak zdrowo robić zakupy, dużo fajnych historii, dobroczynny wpływ jedzenia na skórę i na włosy, bardzo dużo takich ciekawostek właśnie na temat pomidorów, bananów, różnego rodzaju owoców, warzyw, z czego należy zrezygnować, z czego nie. Każdy rozdział tak naprawdę jest poświęcony innej kwestii, także polecam raz jeszcze serdecznie Moc na talerzu. No i to by było, kochani, chyba na tyle z moich polecajek. No i widzicie, no ot taka po prostu sytuacja. Zapomniałam nagrać vloga, no to się po prostu nie zdarza. Zdarzyło się. Zdarzyło się po raz pierwszy. Dzisiaj, tak jak mówię, jestem jeszcze w domku. Wczoraj zrobiłam pyszną zupę z kurczakiem, z kukurydzą, którą bardzo lubię. Zrobiliśmy też wczoraj z Krzyśkiem kotlety po kijowsku z Thermomixa. Polecam! To jest taki, wiecie, tradycyjny chicken Kijew. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Także wczoraj też trochę pogotowaliśmy, ciasto zjedzone. Bardzo dużo z Was napisało, że zainspirowaliśmy Was tym sernikiem, także bardzo się cieszę. Więc zupkę mam jeszcze na dzisiaj. Dewolaje, no takie wiecie, kotlety po kijowsku zostały jeszcze Krzyśkowi i tacie. Także coś będę musiała jeszcze wymyśleć dzisiaj na obiad, o kolację. W każdym bądź razie jestem. Jutro mam super spotkanie biznesowe z Zuzią, z którą gdzieś już też zresztą dobra, nieważne, to w jutrzejszym vlogu, ale jutro jadę do Białegostoku, mam kilka spraw, mam spotkanie, w pawilonie towarzyskim po raz drugi, bo ostatnio też widziałyśmy się z dziewczynami w pawilonie towarzyskim, ale uwielbiam tę restaurację, po prostu uwielbiam pawilon towarzyski, tam są fenomenalne krewetki, więc już mam ślinotok, jak tylko o tym pomyślę. Dobrze, a teraz lecę do obowiązków, kochani, domowych. A my właśnie tutaj z Nelcią grałyśmy w karty. Mamy takie karty ze zwierzątkami.
Ale może jeszcze raz?
I jeszcze raz zagramy, tak, tylko zjemy zupkę. I Nelcia ma takie karty, zobaczcie.
Ja też wiem, ale tak teraz.
<laughs> Ze zwierzątkami Nelcia ma karty i robimy sobie, wiecie, takie memory, czyli zakrywamy wszystko, mieszamy i szukamy par. Nelcia miała 14 kart, ja miałam 10, także Nelcia tutaj ze mną wygrała. Brawo!
Czyli ja zaraz będę z tobą robiła jeszcze raz.
Jeszcze raz będziemy, tak, no, zjemy zupkę i będziemy grały dalej. Tutaj już karty przygotowane będą na nas super czekać.